Witam wszystkich. Dzisiaj przyjrzymy się headsetowi firmy Trust. Jest to headset Forta do PlayStation 4 i PlayStation 5. Produkt jest licencjonowany przez firmę Sony, czyli Sony tutaj przebadało ten produkt i udzieliło swojej licencji. Tutaj znajdują się parametry tego urządzenia, już wam pokazuję, czyli przenosi dźwięki z zakresu od 20 do 20 tysięcy herców. Przetworniki wielkości, czyli te głośniki 50 mm. Tutaj mamy przewód, to jest mini jack, czyli pół milimetra, przewód długości 120 cm. No i waga 244 gramy, czyli to, o czym wcześniej tak naprawdę mówiłem. Większość tutaj tych rzeczy wyprodukowana jest z jakichś tam materiałów odzyskanych z recyklingu, więc ci, którzy się tym martwią, to na pewno będą zadowoleni z tego. Podejrzewam, że to też wpłynęło w znaczący sposób na cenę, ponieważ dźwięk, jaki generują te słuchawki, jest naprawdę świetny. I ja polecam, już na samym starcie Wam mówię, ja polecam Wam zakup tych słuchawek. Są mega, mega dobre. Nawet jeżeli nie gracie, bardzo fajnie słucha się w tych słuchawkach muzyki przede wszystkim. Słuchać tam głębię po prostu dźwięku. Jeżeli słuchacie jakąś muzykę elektroniczną, czy nawet jakąś poważną, to te słuchawki są naprawdę świetne. Ja wiem, że są o wiele lepsze słuchawki na rynku, ale w tej kategorii cenowej słuchawki, które będziecie wykorzystywać w domu do grania, do słuchania muzyki, moim zdaniem jest to mega opłacalny zakup. 170 zł macie tutaj naprawdę dobrą jakość, z której będziecie zadowoleni i tego się tak naprawdę trzymajmy, bo ja po prostu nie zmienię swojego zdania przez po prostu długość trwania tego materiału, także tutaj jeżeli na to czekaliście, to już możecie to naprawdę wyłączyć i nie oglądać. Natomiast słuchajcie, słuchawki. Słuchawki są zrobione w taki sposób dosyć solidny. Solidny, mamy tutaj wszystko zrobione z tworzyw sztucznych i te tworzywa nie są jakieś takie ostatnie. Czuć, że one są po prostu takie twarde, wytrzymałe i to wszystko jest fajnie złożone, fajnie pracuje, tu nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, wszystko fajnie się porusza, bardzo łatwo się to reguluje, o czym już widzieliście na wcześniejszym materiale, więc naprawdę no, pod względem tego projektu, tutaj tych słuchawek są, no, temat jest naprawdę przemyślany. Dodatkowo, <clears throat> tak jak widzicie tutaj ze względu na to, że te nauszniki, one są takie spłaszczone, są eliptyczne, one są tutaj w stosunku do pałąku skierowane pod takim niewielkim kątem, dzięki czemu ten pałąk będzie się Wam utrzymywał w odpowiednim miejscu na głowie, tak? Czyli można powiedzieć, że jest jakby jeden sposób noszenia tych słuchawek i jest to sposób tak naprawdę właściwy, przewidziany przez producenta, przez osobę, która po prostu zrobiła ten projekt. Sami widzicie, że te tutaj pady są naprawdę mega grube i one dosyć fajnie odcinają też te dźwięki z zewnątrz, które się mogą pojawić, na przykład, nie wiem, gdzieś tam w pokoju waszym, bądź jeżeli siedzicie gdzieś przy oknie, gdzieś na ulicy, one będą też tłumić. Także to dodatkowo jest taką <clears throat> zaletą słuchawek, to jest w ogóle taka cecha dobrych słuchawek, takich nausznych, że one po prostu w pewnym sensie odcinają też te sygnały z zewnątrz, tak żeby ten odsłuch tego, co one Wam będą podawać, tego dźwięku, był jeszcze lepszy, jeszcze dokładniejszy, jeszcze głębszy tak naprawdę. Więc to jest dosyć dobre. Często na przykład dziewczyna przychodzi do pokoju, coś do mnie mówi, jak ja gram. Akurat nie mam żadnego dźwięku w słuchawkach i ja słyszę po prostu mega stłumione, tak 2/3 tego tonu głosu, po prostu dźwięki. I często muszę po prostu ściągać te słuchawki, żeby się dowiedzieć, o co chodzi tak naprawdę. Więc tutaj ta wycinka tych szumów z zewnątrz jest naprawdę fajna i tutaj widać, że no po prostu oni wiedzieli, co robią, jeżeli chodzi o ten produkt. Na samych słuchawkach, słuchajcie, znajdują się manipulatory, które już Wam wcześniej pokazywałem, czyli mamy ten potencjometr i ten klawisz wyciszania po prostu tego naszego mikrofonu. I teraz tak, sami widzicie, że on jest tutaj nawet dwukolorowy, bo teraz mamy taką czerwoną otoczkę za nim, a teraz jej nie widzimy, teraz jest czarny, czyli teraz działa, teraz nie działa mikrofon. I tak jak wcześniej wspomniałem, ten przycisk przeskakuje dosyć fajnie, jest wyczuwalny, w ogóle jest fajnie odczuwalne to pod palcem. Jeżeli gdzieś gramy, kładziemy tą lewą rękę na tym naszym padzie, szukamy po prostu na tym nauszniku, szukamy sobie tego przełącznika i nie mamy po prostu problemu ze znalezieniem jego. Natomiast często jest tak, że po przesunięciu jego możemy sobie na przykład trochę ściszyć tutaj ten potencjometr, co już parę razy zrobiłem, tak, że po prostu manipulując tutaj tym przełącznikiem, gdzieś tam delikatnie to trąciłem ten potencjometr, później gdzieś po paru minutach w grze zorientowałem się, że no troszkę słabiej słyszę jakby i rzeczywiście <clears throat> tutaj pojawił się ten problem, że ten potencjometr, on jest troszkę jakby za blisko według mnie tutaj tego przełącznika, ale to jest taki, słuchajcie, mały minus, do którego każdy może się przyzwyczaić. Po prostu jest to nowy sprzęt i <clears throat> trzeba po prostu go opanować.
Słuchajcie, tutaj są takie dwa elementy, które podpinamy do tych naszych słuchawek, żeby one w ogóle działały, tak? Czyli pierwszy jest to przewód. Jest to przewód typu jack, tak? I to jest ten przewód z czterema polami, czyli ten nasz mikrofonowy. I ten przewód, słuchajcie, ma 120 cm długości. Ja go tutaj skróciłem, tu jest, zdaje się, na 80, ja go skróciłem. Jak trzymam pada przed sobą, do którego mam podpięty ten przewód, no to ja nie potrzebuję więcej tego przewodu tutaj mieć. I ten przewód wykonany jest naprawdę w bardzo fajny sposób. Tutaj mamy taką otoczkę i to jest, ja nie powiem, że to jest guma, to jest raczej jakiś silikon, taki, jakiś kompozyt taki gumowo-silikonowy, bo to jest mega miękkie i mega elastyczne. To z tym możecie robić różne cuda i on tutaj się nie łamie, nie ma czegoś takiego jak te przewody takie tanie, że one są takie twarde, one mają taką pamięć jakby do odkształceń. No tutaj tego nie ma. Ten przewód jest zrobiony naprawdę fajnie. Zabezpieczony jest tutaj dodatkowo przy samej wtyczce tym, aby on tutaj się nie łamał. Jacki wchodzą tak jak powinny wchodzić, po prostu po wpięciu po prostu tego męskiego, żeński wtyku. On jest trzymany mocno, jeszcze nie zdarzyło mi się, a parę razy już mi wypadł pad z ręki albo przez przypadek, jak jeszcze nie miałem spiętego tego przewodu, zahaczyłem łokciem przewód i te jacki trzymają tak mocno, że po prostu raz mi się zsunęły słuchawki z głowy, czyli jack nie wyskoczył, a drugi raz po prostu pad mi prawie wyleciał. Więc te wtyki naprawdę dosyć mocno siedzą, jak na początek. No zobaczymy, nie wiem, może po roku używania te gniazda się wyrobią. Natomiast na chwilę obecną one trzymają naprawdę dosyć mocno i to jest plus i minus tak naprawdę, bo fajnie by było jakby przy jakimś tam mocniejszym uszkodzeniu, szarpnięciu, czy wolałbym, żeby ten przewód po prostu się wypiął z tych słuchawek, niż uszkodził na przykład to gniazdo, w którym siedzi, tak? Bo on siedzi na tyle mocno, że prędzej się to gniazdo gdzieś tam obluzuje, wyłamie, czy coś z nim stanie, niż ten przewód się wypnie. No, trochę słabo. No ale jest na to rada, słuchajcie, gdyby ten przewód był spiralny, tak? Gdyby on miał gdzieś tutaj, ok, mamy te 120 cm, może ktoś, nie wiem, będzie grał, przypuśćmy gdzieś tam podpinał te słuchawki do monitora, do komputera, no to ten przewód może być trochę dłuższy, aczkolwiek wydaje mi się, że 120 cm to jest trochę za krótko nawet na takie tematy. Prędzej gdzieś do słuchania muzyki w mieście, tak? Odpinamy sobie głośnik, chodzimy z tymi słuchawkami podpiętymi, gdzieś mamy sprzęt w kieszeni schowany, jakiś telefon czy MP3, jeżeli ktoś jeszcze używa, ja używam na przykład. I wtedy rzeczywiście te 120 cm może, że tak powiem, zrobić robotę i działać. Natomiast w przypadku <clears throat> takiego używania typowo domowego, no to Przy podpięciu do pada jest to trochę za dużo, przy podpięciu do komputera moim zdaniem jest to trochę za krótko, więc tutaj na pewno będziecie wymieniać ten kabel na jakiś swój własny. No i jak już właśnie tutaj mówimy przy tym podpinaniu do czegokolwiek, no to podpinając ten kabel do tego naszego pada, musimy pamiętać o tym, że tutaj są dwa wtyki proste. Niestety nie ma jednego wtyku kątowego i to jest moim zdaniem tutaj dosyć duży minus przy tym przewodzie. Wtyk kątowy powodowałby to, że trzymając pada ten przewód byłby skierowany do góry i on by tutaj nam nie przeszkadzał. Jeżeli ktoś siedzi albo leży i trzyma najczęściej pada na brzuchu, to wtedy dochodzi do sytuacji, że ten przewód się sam łamie, tak? Bo trzymamy pada w ten sposób i opieramy go tak naprawdę na tym wtyku, co no nie służy wtyczkom, tak? Takie obciążanie, takie nadużycia, takie wymuszenia po prostu ułożenia wtyku pod innym kątem niż jest do tego przeznaczony. Więc tutaj moim zdaniem słaby temat. Są takie przejściówki kątowe, właśnie sobie zamówiłem taką z AliExpress. To grosze kosztuje jakieś 2 zł czy coś tam, nie wiem, wziąłem ze 3 sztuki, bo takie rzeczy drobne lubią się gubić, ale są też takie przewody jakby elastyczne, że jest kątowy i jest jeszcze kawałek przewodu i wtyk ten żeński. Tylko pamiętajcie o tym, że każde kolejne przepięcie, każde kolejne podpięcie sprzętu jakąś tam przetuszką i tak dalej doprowadza do tego, że ten sygnał, on trochę traci jakby, tak? Jeżeli mamy jakieś tam te przejściówki niskiej jakości, to może być tak po prostu, że ten sygnał po prostu będzie troszkę słabszy. Może w przypadku tych słuchawek nie będzie takiej różnicy, tutaj się nic nie wydarzy, ale gdybyście podpinali jakieś sprzęty, które są bardziej zaawansowane niż słuchawki, no to pamiętajcie o tym, że każda przepinka, każda wtyczka kolejna powoduje po prostu utratę jakości sygnału. Dobra, więc ten przewód byłby ok, gdyby miał jeden wtyk kątowy do pada, wtyk prosty do słuchawek, tak jak jest, i gdyby tutaj ten nadmiar tego przewodu, gdyby ten przewód był spiralny po części, tak? Czyli gdzieś tutaj w połowie, gdyby tutaj po prostu mielibyśmy taki spiralny przewód, jak był w starych telefonach, taki stacjonarny w domu. Wiecie, o co chodzi, nie? I teraz jak coś się dzieje, ruszacie padem, czy potrzebujecie trochę więcej tego przewodu, ten przewód się po prostu rozciąga. Rozciąga się, potem jak wracacie tym padem czy słuchawkami, to ten przewód się ściąga i nie ma takiego właśnie tutaj jakiegoś garba, ten przewód wam nie wisi i to byłoby fajne. I ja właśnie czegoś takiego szukam i już zamówiłem sobie na AliExpress specjalnie właśnie do tych słuchawek taki przewód Więc ten na pewno będzie podmieniony. Zobaczymy, jak tamten będzie działał, jak tamto będzie grało. Jeżeli będzie lipa, no to wtedy właśnie zastosuję już tą przejścióweczkę, którą zamówiłem i wtedy sobie na przejściówce kątowej podepnę do pada. Więc tak to wygląda. Więc przewód jest ok. I trzecią rzeczą, jaką tutaj należy powiedzieć, to jest właśnie temat związany tutaj z tym mikrofonem. I teraz tak, ten mikrofon, on tutaj znajduje się na takim wtyku. Ten wtyk, on ma tutaj swój kształt taki, widzicie? On jest nacięty <clears throat> i on wchodzi, ten mikrofon, tylko w jedną stronę, tak? Czyli tutaj mamy taką krawędź płaską, a tu mamy półokrągłą. I tylko w jeden sposób można podpiąć ten wtyk, tak? Czyli tym płaskim do dołu. Płaskim w stronę po prostu potencjometra, wtedy to podpinamy i to działa. Musimy to dobrze, dosyć mocno wpiąć, bo ja na początku to wsadziłem, próbowałem coś tam <clears throat> rozmawiać ze znajomymi i się później zorientowałem, że ten przewód po prostu jest niedopchnięty, więc tutaj wszystko musi po prostu wejść na swoje miejsce i musicie się upewnić, że to jest fajnie wpięte. To jest akurat troszkę słabiej trzymane niż tutaj ten jack, tak? Czyli to gniazdo jest jakby troszkę nie jest tak mocne po prostu jak to od jacka. I teraz sam pałąk. Słuchajcie, pałąk moim zdaniem ma odpowiednią długość. Tutaj nie ma się za bardzo do czego przyczepić, natomiast on jest na takim ramieniu takim zbrojonym. To jest taki metal po prostu. Przewód znajduje się w takim metalu, w takim pancerzu jakby metalowym i ten pancerz, on nie zostaje. Możecie go sobie tutaj ułożyć pod twarzą, tak, pod ustami, natomiast po jakimś czasie on po prostu będzie się prostował. On będzie po prostu wracał jakby do <laughs> swojego naturalnego ułożenia i tak to będzie wyglądało. Natomiast to nie ma żadnego znaczenia na odbiór dźwięku przez waszych towarzyszy, tak? Bez względu na to, czy ten mikrofon jest przy ustach samych, czy on jest trochę dalej, czy on jest tutaj na prostym. Ja bardzo długo, często się po prostu sam sprawdzam ten temat. Orientuję się po prostu bardzo często, że ten przewód po prostu on się prostuje całkowicie. Ja tak gram i nikt mi nie mówi, że mnie tam słabiej słychać, czy są jakieś problemy z tym. Więc to nie ma żadnego znaczenia, czy macie go pod ustami, czy on jest na wyprostowanym, daleko od waszych ust. On bardzo fajnie ściąga tutaj dźwięk. Ja polecam tutaj stosowanie tego tłumika, tak żeby on tutaj był osłonięty jednak, bo czasami jak gdzieś tam wzdychacie albo możecie gwiznąć na przykład, to jest bardzo niefajne, jak na przykład macie headset na uszach i ktoś gdzieś coś nasłuchuje i nagle ktoś sobie coś podgwizduje albo gwizdnie, czy coś takiego, wyda jakiś taki dźwięk, to jest naprawdę słaby temat, bo no, można komuś ucho uszkodzić, jak ktoś ma <laughs> dosyć mocno ustawione tutaj te słuchawki, te parametry dźwięku gry. Więc raczej nie gwiżdżcie, jak gracie przez takie sprzęty. Więc te słuchawki właśnie, <clears throat> ten mikrofon jest naprawdę w porządku, fajnie zbiera, fajnie ściąga i nie ma żadnego problemu. Właśnie, nagrałem. Dobra, słuchajcie, te słuchawki jeszcze. Słuchawki są mega fajne. Ja mam bardzo małe ucho i ono mi tu wchodzi. Ja tutaj sobie zaraz zmierzymy, jaka jest wielkość po prostu tej poduszki wewnątrz, żebyście wiedzieli, czy wasze ucho tutaj wejdzie. Ale wydaje mi się, że przypuśćmy, że tak bez naginania tych poduszek, to tutaj wewnątrz macie 4 cm. Powiedzmy, że 4 cm jest na szerokość i na głębokość, znaczy bardziej na długość, o może tak. 4 metry na szerokość i na długość. Zobaczymy sobie, ile tutaj jest, tak pi razy drzwi, ja wam mówię, żebyście... Niektórzy mają naprawdę duże uszy i może to po jakimś czasie powodować jakieś... I tutaj mamy 6 cm, więc 4 na 6 cm tutaj jest ta przestrzeń wewnątrz tego pada. Więc jeżeli macie duże uszy, to już wiecie, co wam tutaj wejdzie do środka. Mam nadzieję, że to będzie dla was w jakiś sposób pomocne. Te pady są mega wygodne, naprawdę. Te są mega wygodne. Tutaj to parę godzin w tym siedzę i mam ustawione często tak, że telewizor mi się wyłącza po jakichś tam 3 godzinach. Często potrafi mi się ten telewizor wyłączyć jakby 3 razy w ciągu mojej gry, tak? Czyli siedzę 9 godzin przed telewizorem i te pady są naprawdę fajne, one mnie nie uwierają. Ja nie mam takiej sytuacji, że musiałbym ściągać te słuchawki tylko po to, żeby moja czaszka odpoczęła. Natomiast ten pad tutaj pałąkowy, to on jest troszkę twardy. On działa, tak? On utrzymuje ten cały sprzęt na głowie. Ten pałąk tak naprawdę, ten pad zaczyna się tutaj, o, w tych miejscach dwóch. Tu przez ten środek, tak? Czyli mamy w sumie niedużo, jakieś 15 cm, podejrzewam, coś koło tego. 12-15 cm tutaj ten odcinek, bo tutaj są schowane jeszcze te elementy tutaj tego pałąka, który się zsuwa, tak? Tych ramion. Więc tutaj jest jeszcze tak w miarę twarde i tutaj to się kończy, ten port, i tutaj zaczyna się po prostu ta poduszka. I ona, słuchajcie, jest wykonana z tego samego materiału, można powiedzieć tutaj, co ten pad wewnętrzny. Może jest taka bardziej syntetyczna, może jest taka bardziej twardsza ta faktura. Natomiast no jest różnica między tutaj tą twardością, tu jest naprawdę mięciusio, a tutaj mamy tak troszkę twardo, tak? Tutaj jest jakaś gąbka, która po prostu jest troszkę jakby gęstsza może przez to i twardsza, więc tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Zestaw bardzo fajny. 170 zł, czy to jest dużo, czy to jest mało?
Słuchajcie, jeżeli chcecie kupić coś porządnego, co ma naprawdę bardzo fajne przetworniki dźwięku i będziecie mogli w tym grać godzinami, świetnie słyszeć. Na początku ten dźwięk jest taki troszkę basowy, moim zdaniem. Był bardziej basowy niż ten dźwięk, który był w tych chińskich headsetach. Ja się musiałem do tego dźwięku przygotować, nauczyć się go musiałem po prostu na nowo. Dostosować się musiałem do tych słuchawek jakby. I ten początek, te pierwsze 2, 3, 4 dni były takie, no wiecie, jak ktoś długo dosyć gra, zna już dźwięki jakiejś tam gry, czy muzykę zna po prostu i nagle musi się przestawić jakby na inny zestaw głośnikowy, inny jakby, jest po prostu inny odsłuch i trzeba się po prostu do niego przywyknąć, ale jak już przywykniecie do tego odsłuchu, to wszystkie inne wcześniejsze słuchawki, jakie założycie na głowę z powrotem, będzie się wam ten dźwięk wydawał taki sztuczny bardziej. Tutaj jest więcej basu. Ja miałem na początku takie wrażenie, że głośniki basowe, czyli tutaj te przetworniki, one będą potrzebować po prostu troszkę więcej prądu, no bo ogólnie fala basowa, fala niskotonowa, głośniki niskotonowe potrzebują więcej jakby prądu, żeby wzbudzić tą membranę, żeby wytworzyć po prostu tą falę basu, tak, dźwiękową. I one są basowe właśnie, takie bardziej i wydawało mi się, że one szybciej będą piły po prostu te słuchawki, prąd spada niż tamte wcześniejsze. I się troszkę pomyliłem, bo słuchajcie, pad reaguje praktycznie tak samo, nawet wydaje mi się, że troszkę pad po naładowaniu maksymalnie na tych głośnikach, na tych słuchawkach gra jakby troszkę dłużej, tak mi się wydaje. Takie są moje odczucia. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa na sam koniec, słuchajcie. Przy tych wszystkich takich nielicencjonowanych produktach, a przynajmniej przy większości tych słuchawek wszystkich z AliExpress, miałem do tej pory taki problem, że wszystkie słuchawki, które podpinałem do pada i podpinałem ładowanie do pada, tak? Czyli ten przewód taki, żeby, no pad się rozładowuje, wiadomo, i trzeba podpiąć ładowanie, no ale dalej chcemy grać, tak? Czyli mamy podpięte zasilanie do pada i gramy. I te wszystkie, słuchajcie, słuchawki typu AliExpress, one miały jakieś przebicia. I one wtedy po prostu wydzielały jakieś buczenie, bzyczenie i to się po prostu nie dało grać. Chłopaki strasznie narzekali, jak ja miałem podpięte po prostu zasilanie do pada na tych chińskich słuchawkach. Oni mówili, że no nie da się po prostu grać wtedy ze mną, bo jest straszne buczenie, bzyczenie. Ja nawet nie muszę nic mówić i to po prostu ten sygnał trafia po prostu do konsoli bezpośrednio jako dźwięk i on jest przekazywany dalej. Natomiast w tych słuchawkach czegoś takiego nie ma. Podpinamy po prostu te słuchawki do pada, pad się rozładował, podpinamy zasilanie do pada, I gramy sobie dalej. Nikt nic nie słyszy, nikt nie narzeka, nie ma żadnego problemu, czyli tutaj elektronika jest zrobiona tak, jak powinna być po prostu i tyle. Więc to jest kolejny taki powód na plus po prostu dla tego produktu i pokazuje tak naprawdę, że rzeczywiście jest to produkt licencjonowany, rzeczywiście odsłuch w tych słuchawkach jest taki, jaki chcieli twórcy konsoli, jaki chcieli twórcy gier, więc ja polecam Wam wszystkim zakup tych słuchawek. Nie ma sensu wydawać jakichś tam 60-70 zł na jakieś inne słuchawki i po prostu denerwować się, że ktoś ma jakieś problemy z odsłuchem, że szybko Wam pad rozładowuje się i tak dalej, i tak dalej. Kupcie sobie po prostu te słuchawki, one są warte swojej ceny. 170 zł to nie jest dużo. Zobaczcie, ile w tej chwili gry kosztują do Playa 5. Więc moim zdaniem, a jest to zakup moim zdaniem na lata, bo to jest naprawdę porządny zestaw, to jest porządny produkt. Bardzo fajna rzecz na prezent przede wszystkim. Moim zdaniem jest to chyba jeden z lepszych prezentów w ogóle, jakie w życiu dostałem tak naprawdę. Bo jest to coś, co jest porządne, licencjonowane tak naprawdę, więc ja tutaj się nie muszę obawiać tego, jak to będzie pracować. I jest to mega jakościowo dobre, bo odsłuch muzyki w tych słuchawkach jest naprawdę mega przyjemny i ja wszystkim Wam jeszcze raz polecam te słuchawki. To nie jest jakaś reklama, słuchajcie, ja nie biorę za to pieniędzy. Ja te słuchawki dostałem, one zostały kupione, więc ja tutaj nie robię jakiejś tam reklamy płatnej czy czegoś takiego, ja nie mam z tą firmą nic wspólnego. Natomiast jeżeli będziecie gdzieś tam w jakichś mediamarktach i innych takich rzeczach i będziecie mieli możliwość, będziecie chcieli kupić po prostu jakieś słuchawki czy coś, to sobie najpierw posłuchajcie. Posłuchajcie sobie tych takich słuchawek za kilkaset złotych, bo też są takie, i posłuchajcie sobie tych słuchawek. I zobaczcie, czy jakość, nie patrzcie na cenę, bo tam wiadomo, każdy może sobie napisać, jaką chce cenę. Zobaczcie, czy ta jakość w jakiś sposób odbiega i jest dla Was słyszalna, że tak powiem, tak? Nie dajcie sobie wmówić, że coś, co jest droższe, jest mega lepsze i tak dalej, bo nie zawsze tak jest. Bo tu chodzi właśnie o marżę i zarobek sklepu tak naprawdę, a nie o to, żeby sprzedać dobry produkt. I z tym się bardzo często spotykam, zwłaszcza w naszych polskich sklepach, zwłaszcza w tych wszystkich sklepach takich elektronicznych, że po prostu próbują nam coś wypchnąć, coś, na czym po prostu więcej zarobią, a nie coś, co będzie dla nas po prostu lepsze. Dobra, ja kończę. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Jak będziecie chcieli jakiś kolejny materiał zobaczyć, jak te słuchawki, jaki przewód mi przyjdzie, czy coś w tym stylu, no to napiszcie, może coś mi się uda skleić. Jak chcecie więcej takich materiałów o jakimś osprzęcie do konsoli, czy czymkolwiek, to dajcie cynę i tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hejka.